Po ostatnim materiale odnośnie laptopów do gier, co wybrać w cenie do 4,5 tysiąca złotych, zasypany zostałem pytaniami, a co jeśli ktoś ma bardziej ograniczony budżet i najchętniej nie przekroczyłby bariery 3000 złotych. Więc dzisiaj przyjrzyjmy się najniższej półce cenowej i postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy to w ogóle ma sens. Materiał jest niesponsorowany przez żaden sklep czy producenta, więc możecie mieć pewność, że nie będę pomijał niewygodnych faktów na temat konkretnych konstrukcji. Dla tych, co narzekają, że za bardzo się czepiam, sorry, ale po 20 latach serwisowania laptopów i śledzenia rynku mam skrzywienie zawodowe i nic na to nie poradzę, że zwracam uwagę na szczegóły. Jeśli ktoś chce bezkrytyczne i sponsorowane przedstawienie konstrukcji, bez problemu znajdzie materiały od opłacanych influencerów. Pamiętajcie też, że zbliża się okres polowania na jelenie i będzie trwał aż do grudnia, a sprzedawcy będą chcieli wcisnąć Wam kiepskie, niesprzedające się modele, więc musicie być uważni. Muszę powiedzieć, że budżet 3000 zł za laptopa do gier stanowi wyzwanie, ale nie takie jak przedział 5 do 7 tysięcy, ale o tym powiem następnym razem. Wracając do dzisiejszego tematu, jeśli chcemy kupić w miarę dobry sprzęt za te pieniądze, musimy iść na kompromis. Dlatego podzieliłem ten film na dwa działy. Pierwszy z nich będzie o nowych laptopach, gdzie skupimy się na tym, co oferują nam sklepy, natomiast drugi to coś, czego nie znajdziecie u opłacanych influencerów, bo byłoby to strzelanie sobie w kolano, a mianowicie sprzęt używany. Zacznijmy od sprzętów prosto ze sklepu i tutaj na pierwszy ogień pójdzie Asus TUF A15, którego często możecie kupić za około 2800 zł. I dla tych, którym od razu pociekła ślinka. Niestety nie jest to ten sprzęt, który polecałem w ostatnim materiale.
Takie sztuczki nie ze mną, Brunner.
Jest to stara konstrukcja z 2021 roku, do której dodano nowego Ryzena 7 generacji. Grafika pozostała ta sama, czyli RTX 3050 75 W z 4-gigowym VRAMem. Niewątpliwym plusem jest pamięć DDR5 5600 MHz. Minusem jest ekran, który nie tylko ma kiepskie czasy reakcji i jasność, ale też odwzorowanie kolorów. Kolejna sprawa to stary układ chłodzenia, który nie radzi sobie z mocniejszymi podzespołami. Natomiast przy tak ograniczonej mocą karcie nie powinno być aż tak źle. Więc podsumowując jednym zdaniem, stara obudowa z nowym, bo przecież nie najnowszym procesorem. Taki trochę Frankenstein wśród laptopów. Kolejną lepszą opcją, i sam nie wierzę, że to mówię, jest Acer V. Na dole macie recenzję tego modelu, został on przeze mnie lekko mówiąc zjechany. I teraz najważniejszy jest kontekst, ponieważ podtrzymuję wszystko, co powiedziałem na temat tej konstrukcji, biorąc pod uwagę, że była to wersja z RTX 4050 i kosztowała 4000 zł.
Tutaj natomiast mówimy o laptopie za 3000 zł, więc oczekiwania są trochę inne. W odróżnieniu od TUFa matryca ma lepsze czasy reakcji i jasność, a do tego mimo że RTX ma jedynie 65 W, to jest to odnowiona wersja z 6 GB VRAMu. To było główną bolączką tej konstrukcji. Nie ma sensu rozgadywać się na jego temat, wszystko macie w recenzji modelu z RTX-em 4050. Tylko pamiętajcie, że to, co jest nieakceptowalne w przypadku droższych modeli, tutaj stanowi zwykły kompromis. Następnie mamy Victusa 15 i proszę, abyście nie mylili go z wersją 16-calową, którą ostatnio testowałem. Niestety wielu z Was wysyła mi linki z zapytaniem, czy testowany przeze mnie laptop w innej konfiguracji będzie dobry, ale okazuje się, że są to właśnie linki do starych wersji 15-calowych z odświeżonymi podzespołami. Mamy tu RTX 3050 z TGP 75 W, ale jedynie 4 GB VRAMu, czyli tyle, ile miał wspomniany wcześniej Asus TUF, ale przy tej konfiguracji będzie on zdecydowanie cichszy od Acera V. Musicie też liczyć się z lekko telepiącą się matrycą i słabymi zawiasami. Na koniec moim zdaniem najlepszy laptop do 3000 zł jest to nowe Loku, ponieważ mamy tu RTX 3050 95 W, do tego odświeżoną wersję, czyli posiadającą 6 GB VRAMu. Wszystko to w dobrze spasowanym kadłubku z dobrym układem chłodzenia. Dodatkowo mamy też matrycę o odwzorowaniu kolorów na poziomie 100% sRGB, co jest dość niespotykane w tym budżecie. Niestety jest jeden minus, a mianowicie obcięte CPU. Mamy tu model z jedynie 4 rdzeniami i 8 wątkami, co może skutecznie ograniczać jego osiągi w grach stawiających właśnie na wydajność procesora. Oczywiście celowo pominąłem tu konstrukcje jak MSI Thin 15, które przy TGP 45 W są po prostu kpiną z klienta, nie będąc w stanie obronić się nawet kulturą pracy przy tak żałosnym zapotrzebowaniu na moc. I jest to jedna z tych konstrukcji, o których mówiłem, że powinniście unikać, a sprzedawcy będą chcieli wam je wcisnąć za wszelką cenę. Przejdźmy teraz do drugiej części, czyli sprzętu używanego i jest tu jeden król wydajności z RTX-em 4050, o którym zrobiłem cały materiał. Ale niestety w jego przypadku jest mały haczyk, dlatego zostawię go na koniec. Tym, co możecie kupić w tym budżecie i na co powinniście zwrócić uwagę, są modele z RTX-ami 3060 pełnej mocy, czyli 130 W. Kolejna zaleta to fakt, że konstrukcje te z reguły mają już wgranego Windowsa, więc nie czeka Was dodatkowy wydatek. Z najciekawszych ofert, na jakie trafiłem, to m.in. Dell w wersji Ryzen Edition, czyli posiadający przełącznik MUX. Do tego posiada on pełne limity mocy i spokojnie przebija wydajnością wszystkie nowe konstrukcje dostępne za te pieniądze. Niestety posiada on kiepski panel 120 Hz o kiepskim odwzorowaniu kolorów, jasności i czasach reakcji.
Kolejna propozycja to niewątpliwie mój faworyt, jeśli chodzi o sprzęt używany, i jest to Legion 5 w wersji 15 i 17-calowej. W zależności od wybranej oferty macie tu Ryzena 5 lub 7 piątej generacji, a do tego matrycę 165 Hz w przypadku wersji 15-calowej i 144 w przypadku 17-calowej. Niemniej w obu przypadkach będą to ekrany z pełnym odwzorowaniem kolorów i niskimi czasami reakcji. Jeśli zastanawia Was wydajność, to na dole macie link do ostatniej recenzji Legiona 5 Slim z RTX 4050, gdzie ujęty był właśnie stary model z RTX 3060. Możecie tam zobaczyć, że w niektórych wypadkach stary model Legiona okazuje się wydajniejszy od młodszego brata. A skoro powiedziałem już o nowym Legionie Slim w nazwie, to właśnie jego miałem na myśli, mówiąc, że jest to najlepsza opcja, ale z haczykiem. Właśnie ten model zalewa OLX i Lombardy, gdzie możecie go kupić dużo taniej. Skąd taka ilość na rynku wtórnym? Już wszystko wyjaśniam. Jest to konfiguracja, którą możecie nabyć na raty w ramach abonamentu w sieci komórkowej. Dlatego niestety w wielu przypadkach są to egzemplarze, na których ciąży niespłacona rata kredytu i do czasu pełnej spłaty są one ich własnością i nie powinny być odsprzedawane. Ale nie będę się tu zagłębiał w tą kwestię, niemniej dostajecie sprzęt objęty gwarancją producenta, a i z uwagi na jego ilość na rynku wtórnym jego cena jest rewelacyjna. Jeśli zainteresował Was ten model, w opisie pod filmem macie link do pełnej jego recenzji. Jeśli natomiast nie spieszy Wam się z zakupem lub planujecie go dopiero w przyszłości, to zachęcam do śledzenia zakładki społeczności, gdzie na bieżąco wrzucam posty z promocjami w różnych sklepach. Odpowiadam też na pytania i udzielam rad, co kupić, zarówno w komentarzach, jak i pod adresem mailowym widocznym na dole. Tak jak widzicie, jeśli nie musicie kupować sprzętu nowego, spokojnie znajdziecie coś dużo lepszego, ale z historią. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie materiał na temat sprzętu outletowego, ze zwrotów i odnowionych przez producentów. A na razie wszystkiego dobrego i do zobaczenia.